Witam Państwa na polu golfowym w Cabramacie. Nagrywamy następny odcinek gry w golfa. Dzisiaj opowiemy o długości uderzenia i odległości uderzania każdym kijem. Będziemy a, mówić troszeczkę o ubiorze, o sprzęcie i o graniu krótkim na polu golfowym. Każdy z golfistów znaczy swoją piłeczkę według swojego ulubienia. Sprzęt golfowy składa się z czternastu różnych klubów. Najważniejszym klubem w swoim woreczku to jest driver. Driverem uderza się w odległości około trzysta metrów. W zależności od wieku młodzi biją bardzo, bardzo daleko, starsi troszeczkę bliżej. Jest to najdalej uderzający klub we worku. Następnie a, mamy trzy wood, który jest do wybicia z trawy i też jest uderzany na odległość. Ten klub odbija się około dwieście dwadzieścia do dwieście czterdzieści metrów na fairway. Jeżeli człowiek nie jest bardzo dokładny i uderza piłkę w trawę wyższą, jest specjalny klub, który wybija z wysokiej trawy. Jest to Rescue, które uderza około sto osiemdziesiąt do dwieście metrów. Później mamy dwanaście innych clubs, które uderzają na odległość. Każdy golfista uderza inną odległością. Młodzi biją troszeczkę dalej, starsi troszeczkę bliżej. Kąt, który jest ustawiony, czym mniejszy kąt jest w clubs, tym piłka leci niżej i piłka leci dalej. To jest czwórka, która bije około sto sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu metrów na odległość. I są także clubs jak lob wedge, który kąt ma sześćdziesiąt stopni i on tylko i wyłącznie jest stosowany w wybicia z piasku albo wybicia bardzo krótkiego, że piłka idzie bardzo wysoko i później spada na green i automatycznie się zatrzymuje. Każdy, który gra w golfa przez dłuższy czas, wie dokładnie, jak, jaki club ma uderzyć na jaką odległość. Ja trenuję dosyć często, ponieważ chcę być zawsze fizycznie dobrze ustawiony do gry w golfa. Ludzie, którzy grają raz w tygodniu czy raz w miesiącu, nie są tak bardzo dokładni, jeśli chodzi o uderzanie do flagi. Każde pole golfowe ma osiemnaście dziurek i każde pole golfowe ma osiemnaście tees, gdzie zaczyna się grę w golfa. One są wszystkie oznaczone czterema kolorami. Są niebieskie, białe, czerwone i żółte. E, niebieskie są ustawione na zawodach międzyklubowych, białe są dla zawodników z klubu, czerwone i żółte. Czerwone są oznaczone odległość dla kobiet, a żółte są oznaczone dla wszystkich wizytorów, który, którzy przychodzą na pole golfowe, żeby sobie po prostu pograć. Gdy przychodzimy grać w golfa, zaczynamy, jeżeli, jeżeli jesteśmy wizytorzy, zaczynamy z początku żółtych uderzać w kierunku flagi. Kobiety uderzają z czerwonych, a members i na zawodach golfowych uderzamy z samego końca tee.
Teraz Państwu zademonstruję uderzanie piłki w pobliżu flagi czy w pobliżu greenu. Um, każde pole golfowe ma odległość, którą pokazuje na karcie, która wydaje klub. Odległość na polu golfowym jest około sześć i pół kilometra. Po osiemnastu dołkach każda odległość jest inna. A w ostatnich czterech latach pozwolono dla amatorów używać odległościomierz. Jest to elektronicznie ustawiona strzałka, która pokazuje dokładność do jednego centymetra odległość uderzenia od trawy do flagi. Zawodowcy, nie wolno im używać tego instrumentu, jest to tylko i wyłącznie dla amatorów. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że piłeczka ta, która zostaje uderzona driverem, leci w szybkości około dwieście dwadzieścia do dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę. Zawodowcy uderzają tą piłeczkę około trzysta pięćdziesiąt metrów z, z bardzo dużą siłą, dlatego zawodowcy po pewnym czasie ich struktura zostaje uszkodzona i gra w golfa dla takich zawodowców jest bardzo krótka.
A bit of problem with the green.
Mm.
It's just the heat got 'em.
Yeah, yeah, pumping moisture into them.
Oh, too much water.
Chciałbym Państwu pokazać krótkie uderzenie z piasku. Każdy zawodnik, który wpadnie do piasku, nie wolno jemu opierać swój klap na piasku, więc musi go cały czas trzymać w powietrzu. Uderzenie jest dozwolone do piłki tylko i wyłącznie w czasie, kiedy klap jest w powietrzu. Teraz uderzymy jeszcze raz tym samym, z tym, że muszę troszeczkę mocniej uderzyć. Przeważnie uderzenie jest dobre, jeżeli piłka znajdzie się w odległości około dwóch metrów do półtora metra koło flagi i wtedy można za następnym razem wbić ją do dziurki. Jak Państwo widzą, po uderzeniu z piasku piłka toczy się po greenie i zatrzymuje się koło flagi. I to jest dobre uderzenie z piasku.
Po wbiciu piłki trzeba wziąć flagę, wyjąć z dołka i wtedy wracamy do piłek, ustawiamy kąt uderzenia i specjalny klub, który jest, to jest putter i tylko i wyłącznie jest używany na green. Teraz wybieramy linię, ponieważ green jest cały pochylony, wybieramy troszeczkę linię i będziemy próbować, żeby tą piłeczkę wbić do dziurki. I wpadła. Chciałbym jeszcze Państwu poinformować o ubiorze, jaki jest dozwolony na polu golfowym. Musi być koszulka z kołnierzykiem, spodenki krótkie albo długie. Jeżeli krótkie spodenki, białe skarpetki i buty do golfa. Na tym, proszę Państwa, kończymy nasze wspólne spotkanie na polu golfowym. Życzę Państwu dużych sukcesów. Zapraszam wszystkich do pola golfowego w Cabramacie. Jeżeli macie życzenie, jestem do Waszej dyspozycji w każdej chwili. Życzę dużo zdrowia i dużo sukcesów na polu golfowym. Do widzenia.